Siemanko, siemanko. Dzisiaj zaprezentuję Wam pizzę Drwala. Najlepiej sprzedającą się pizzę w naszym menu. W skład wchodzi boczek, kiełbasa, kurczak i ogórek konserwowy. Tak prezentuje się pizza. Idzie do pieca. Wszystko przygotowane. Tacka, radełko, nóż do pizzy jest, tylko brakuje pizzy. Wyciągam z pieca. Tak to się prezentuje. Pizza Drwala. Najlepiej sprzedająca się pizza w naszym menu. Kroję to na tradycyjnie 16 kawałków i idziemy na miasto z nią. Lecimy. Biorę pizzę w rękę. A zobacz. I wychodzimy. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę zdegustować pizzunię naszą. Jest to pizza Drwala, najlepiej sprzedająca się pizza u nas. Kiełbasa, boczek, ogórek konserwowy. Dzięki również, proszę posmakuj.
Dziękuję.
Tutaj, tutaj, pizzeria Kwadratowa. Tak, stąd od nas. Dzień dobry, proszę się poczęstować. Pusto, nie ma.